Witam Was wszystkich ponownie na kanale Wędkuj i Ty. Tym razem coś takiego mam do zaprezentowania. Unboxing kuleczki. Ta kuleczka będzie... Ta kuleczka jest taka drogaśna, ale to nic. Zobaczymy, co to dalej będzie. O ile nie oszukali, lecimy z koksem. Powiem tak, dopiero dzisiaj otrzymałem tą paczuchę, zamawiałem już parę dni wcześniej, ale zobaczymy, co to z tego będzie. A więc pojedziemy. No. Kurna, ja się niedługo sam przejadę tym nożem kiedyś. No. To dam. To dam. Zapakowane super. Jedna folia. Druga folia. Bomba atomowa. Bomba atomowa. No i jeszcze paragon dali. Dokumenty. No właśnie, dokumenty. I co my tu mamy? Pusto. Pusto mamy. Tak. Uuu. Dobra, mamy dokumenciki. A tak na serio, to zamówiłem coś takiego jak sondę Deeper Chirp Plus. No i właśnie przysłali z takim niby zestawem, ale owinęli to dosłownie tak, jakby to naprawdę kosztowało miliony. Tak nieraz się dziwię. Nie mogliby jakoś teleportem to wysłać, a nie tyle. No i później się dziwią, że tyle jest zanieczyszczeń na tym świecie. O, tyle jest śmieci. Można? Można. Taki oto zestawik. No i mamy. No i mamy właśnie, co my tutaj mamy? Mamy zaklejone, zabandażowane. No i plomby są. No i będziemy te plomby odbezpieczać z jednej strony, z drugiej strony, do sondy tej całej.
Dorzucili oczywiście, zestaw, tak zwany zestaw zimowy. No i w tym deeperku powiem tak, ogólnie obudowa jest fajna. Dali dosłownie coś takiego jak komin. Deeper. Deeper piper. Z przepaską na lewe czy na prawe oko. Jak ktoś chce w piratów się bawić. O. Wyglądam zarąbiście wyglądam, ale już się duszę w tym. A nie, w miarę taki niezły sobie. Dobra, to to jest. Oczywiście dali nakładkę. To jest raczej na nocne zasiadki, żeby nie zgubić sondy z widoku i wiedzieć, gdzie ta sonda się znajduje. Druga rzecz, co dali, to bomba atomowa. Ta bomba atomowa to jest taka. Dobra, termosik niezły. No, deeperek, no, termosik. Pyk, pyk. Śmierdzi nowością. O. I popierduje. Dobra. No i... Tadam! Pobawimy się. Zobaczymy, co to jest warte. Oj, pobawimy się, pobawimy. I mamy chipa. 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 No i właśnie, kolejna. O. Dobra. I mamy coś takiego. Tadam! I o całą tą kulkę Polska walczyła. Malutka kulka. Wielkości średnicy, no nie wiem, no jakieś tam parę centymetrów, a zapakowana, jakby ona była jakimś mega, mega, mega hitem. No może i jest, kto to wie. Nakrętka.
No i deeperek już wkrótce będzie nad wodą testowany. Zobaczymy, co to z tego będzie. Czas pokaże. Tutaj odklejamy już te pierwsze profy, nie profy. Watery, nie watery. Oho. O ty. Ledwo odkręcam. No i dobra. Odkręcone. Charge every 6 months. No i co? I to do ładowania jest tutaj taki motywik. I co? Zaraz będziemy ładować. I niedługo będziemy się widzieć w relacji z nadwody. Oczywiście nie wiem, czy tu jeszcze coś tam dali, dorzucili jakiegoś takiego fajnego. Czy to nie dorzucili, czy dorzucili. No właśnie. No a dobra, a gdzie tu dorzucili kabelek do ładowania? O, nie powiem, bo coś dali. Dali jakiś. Proszę, tu może do tej drugiej kamerki będzie takie fajne. No nie wiem, to chyba to jest takie do przenoszenia tej kulki, żeby tę kulkę sobie tam nosić. A to no właśnie, kulka kulką, a to nie jest kulka już teraz. Teraz już jest znowu kulka. No. Czyli zamykamy i lecimy z materiałem. No. No. Tyk. O. Proszę bardzo. I tą kulkę tutaj wrzucimy. I dobra. Kulkę czepiamy do paska. I lecimy. A, i tu jeszcze jest bodajże. No właśnie. Ale wymyślili. Właśnie. Rozebrane pudełko do cna. A w środku ostatni element, jaki wydobyłem z tego pudełeczka fajnego, to kabelek. Kabelek jest nice. Kabelek do ładowania, do zasilania. Trzeba baterię będzie naładować i niedługo będzie wyskok z pokazaniem, jak to w ogóle działa. Także na stan dzisiejszy to wszystko. Unboxing Deeperka.
Unboxing deeperka jest. Gitesowy kabeleczek. Kulka i do przodu. Czyli co? Łap. Ią. Dobra. To wszystko. Do następnego. Trzymajcie się. Hej.